Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a jak widzicie, mamy przed sobą albumik. Troszeczkę porwane jest tutaj, gdzieś jeszcze, chyba z tyłu. Tak, i tutaj <laughs> jeszcze jest taka dziura. To dziura akurat, ja ją rozerwałem, jak odklejałem od tej takiej tablicy tutaj ten album, a tutaj miałem już takie rozerwane. W ogóle to przyszło mi z Hiszpanii. Jak mi się wydaje, że z Hiszpanii, ponieważ było po hiszpańsku strona <laughs> z polecenia PP Kolekcjonera, czyli mojego widza, ale osoby, która też kolekcjonuje karty i najprawdopodobniej też będzie nagrywać, więc jeżeli będzie nagrywać, to polecam obczaić sobie. I kupiłem też gazetki. Kupiłem dwie, bo mamy limitowaną edycję PP z Villarreal plus dwie saszetki. I zobaczymy sobie później, co jest w tej gazetce. Tu widzicie, że mamy promocję tego albumiku. No, i mamy dwie sztuki tego. Plus jeszcze zakupiłem sobie coś takiego jak Mega Crack albumik. Więc też zobaczymy. Właśnie tego szukałem i to mi polecił. A jeszcze dobrałem sobie rzeczy inne. I czekajcie, muszę wstać z krzesła, ponieważ no właśnie, do śmieci wyrzuciłem to. A tutaj jest też ważna rzecz. Ale mi skrzypi to krzesło. Nowe krzesło, a skrzypi, no. <laughs> No może już nie takie nowe. Mamy premium. I 5 euro kosztuje ta paczka. A tu mamy jakieś pewnie limitowane edycje, tak jak w Panini 365. Więc coś też można trafić. Ale na razie skupiamy się na albumie. To zostawimy sobie na jakiś specjalny odcinek, jak zdobędę w końcu paczki, ponieważ u mnie, no nie wiem, u mnie w mieście to jest jakiś, nie wiem, nie wypał ze wszystkim. Zawsze po tylu dniach trzeba szukać. Który mamy? Czwarty? Chyba czwarty, jak to nagrywam. No niestety u <laughs> mnie ciężko z tymi paczkami. O, włożono już jest, ale patrzcie, jakie to jest grube, zobaczcie. Ależ to jest grube. O kurde. Ej, naprawdę. Ile tu kart się zmieści? Ja cię kręcę. 576. No powiem wam, że no nie wiem, czy się tu nie zmieści <laughs> więcej. Nie no, opisane jest. To musi się chyba 576. Ale jest tych stron od groma. Przynajmniej tak się wydaje. Naprawdę. Wow, jestem zaskoczony. Ile tutaj mamy w połowie? Mamy 144 tylko?
A, bo tutaj jest, czekajcie. Tu są dwie połówki, patrzcie to. Co jest grane. To jest niemożliwe. Ależ tego jest. No powiem wam, że taki albumik to mógłbym w każdej kolekcji mieć, żeby wszystkie limitki się trafiały, w sensie ten mieściły. No ale zobaczmy. Tutaj mamy drużynki pokazane. W ogóle kart jest chyba z 500 coś. Zaraz zobaczymy. Czy nie, 478 niby. Ale wiadomo, to będą jeszcze 5 momentum. Co tu jeszcze jest? Mythicos, Invisible, Panini Extra Gold, autografy 22 karty. No ale te autografy to raczej nie trafimy. A jeżeli trafimy, to będę się bardzo jarał. Ale zobaczymy. Czekam właśnie, <laughs> aż Łukasz M albo Sebek trafią. Bo oni chyba mają trochę większe szczęście. Albo w ogóle realne karty jak trafi. O ja! Patrzcie, mamy o różne sezony. Od 2009-10 do 2024-25. Fajnie. Kurczę, jaki młody Messi. 2009 i 10. To ile on miał? 23 lata? I ja cię kręcę. No. Kaka już grał w Realu. Chyba wtedy doszedł do Realu. Tak mi się wydaje, bo jak grałem w FIFA, dołożymy sobie w ogóle ten album na razie. Jak grałem w FIFA kiedyś, to chyba w dziesiątce Kaka był taką główną postacią, więc raczej wtedy dołączył. O ja, tego wam chyba nie pokażę, ale tu mamy... Nie no. Czy to tak specjalnie? Specjalnie taka dziura jest na środku? Patrzcie, taka dziurka jest. No, ale mamy właśnie Lenormanda, Courtois, tu jakiegoś ziomeczka, przepraszam, nie pamiętam, nie wiem, czy to Zubimendi? Nie pamiętam, jak wyglądał Zubimendi. Tego też <laughs> zapomniałem. Lewandowski. Dobra, będę mówił tych, co znam. Julian Alvarez, Vinicius Junior, Nico Williams, Kylian Mbappé, Lamine Yamal. I zobaczmy sobie drugą stronę. A, to jest do gry. Zobaczymy. Może coś wymyślimy z tego. Może zrobimy jakiś pojedynek z kimś. Też na składy. Ale dobra, odkładam to też. Wy tu czekacie na paczuszki. Zaraz będą, spokojnie. Obczajmy sobie tylko na szybko jeszcze tą papierologię. Co my tu mamy? Mamy właśnie Super Crack, to trafiliśmy jedną kartę. Vamos też trafiliśmy. Influencer też mamy. Parę sztuk kart mamy. Więc tak. Bazóweczka.
Dobra, to są zasady, jak grać w tę grę. Dobra, pomijamy to chyba. Kiedyś się grało w ten, właśnie na tą, w te gierki, jak się było młodszym. Diamante, Air Force, to widzieliśmy już te karty, Influencer, Impactos. Impactos trafiłem na shorcie. I mamy tutaj Super Crack Rafinha, więc fajnie. I mamy tutaj właśnie Champions, to Real Madrid, bo wygrał ligę. I mamy, co to jest? Ballon de Oro, czyli taki Golden Baller, najprawdopodobniej. Mamy Excellence Griezmanna. Co tutaj mamy? Giereczkę, bo to aplikacja też jest, kodziki będziecie mogli sobie spisywać ode mnie, ponieważ ja nie używam. Blindada? Blindada, karta Blindada. Nie wiem, co to jest za karta. Ale zobaczymy. Może uda nam się trafić. Będę chciał zebrać całą kolekcję z tej La Ligi. I tutaj mamy Momentum. To widziałem, że Helka z realne karty ma tego Parejo. Właśnie nie mam tych boksów nigdzie. Kurczę. Możecie napisać, gdzie kupujecie. U, jaki Yamal jest! Ze swoją nagrodą. Panini Extra Gold. Tu macie New Master 11. To trafiliśmy jednego piłkarza, Juliana Alvareza. Jeżeli nie oglądaliście odcinka, gdzie dostałem przesyłkę od Panini, to obczajcie. Uuu, takiego autografa to bym chciał od Martineza. Kogo mamy jeszcze z Barcelony? Marka Bernala. No, też bym mógł. Lamine Yamal jest! 100 autografów jest. I Dani Olmo. No, powiem wam, że od Yamala to bym chciał. I są double też. Williams, Nico Williams, Barrios, Riquelme. Bracia Williams są. I ten, i 50 sztuk takich jest. Tu są puszki, których no nie mogę znaleźć. Małą, o, tą małą znalazłem. I najprawdopodobniej zakupię to. Tylko troszeczkę wyjdzie dostawa. No ale trudno. Co mamy? Sombre Premium Oro. I nie wiem, czy to nie są z tych saszetek właśnie, co ja mam tę premium jedną. Odłożyłem tam na bok. I to może być właśnie takie karty. Edycja Limitada. No powiem wam, że trochę jest tutaj. No musimy pouzupełnić album, coś tam sobie pooglądać i będziemy wiedzieć, o co chodzi. Po hiszpańsku to tutaj nie rozmawiam. A tutaj, dobra, bo ja nie ogarnąłem, po co te literki są i co trzeba ułożyć. Tu adrenalin trzeba i do tego miałem Y. I zobaczymy, może uda mi się. Może uda mi się zebrać. Tylko sądzę, że te paczki już tyle mają, że raczej już te wszystkie piłki zostały rozdane. Tu mamy gazetkę jeszcze szybko, co tutaj ten, bez zdjęć. No i co? Bierzemy się za otwieranie. To co, patrzymy limitki jakie są, ponieważ Ponieważ? Co ponieważ? Ponieważ wiemy jakie są, bo były na albumie wskazane. I tutaj mamy Pedriego. LimitedEdition. Pedri. Więc co, zrobimy sobie pojedynek może? Czy wy widzicie? Kurczę, nie widzicie. Może tak zrobię. O. Mamy z Atletico Madryt. Boże, to był Gallagher. No. I Rodrigo. No i super. Moje ulubione drużyny. Do pojedynków. Ekstra. Wiecie co? Ja sobie kamerkę chyba zmienię troszeczkę niżej. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego będzie. Co tam trafimy. Dobra. Mamy saszetki. Patrzcie, same z Yamalem trafiliśmy. <laughs> To ładnie. Bo są 4 rodzaje. A my z Yamalem trafiliśmy właśnie. I zobaczmy, co my tu mamy. Mamy literkę L. Ale patrzcie, coś tam nam się świeci. Czy to nie jest Ballon de Oro? <laughs> Haha, ale by było. I mamy, czekajcie, Dówkisa Celta. Kapitan Modric. Czyli Real zdobywa pierwszy punkt. Jakoś ta kamera mi nie pasuje, coś sobie przestawiłem. Krzywo też ustawiłem. <laughs> Ale trudno już. Teraz zostawimy na koniec sobie. Z Rayo Vallecano Camelo. Camelo. Mamy o Jezus, jak to czytać? Jeraja z Atletico Bilbao. Tutaj mamy Blanco i Ballon d'Oro. To jest Griezmann chyba. Ballon d'Oro? Uuu, Bellingham, nie wierzę. W pierwszej paczce w albumie trafiamy Jude'a Bellinghama Ballon d'Oro. Ja. I powiem wam, że nie wygląda aż tak źle, jak myślałem. <gasps> Uuu, takie wypukłe ma. Powiem wam, że na żywo troszeczkę ładniej wygląda niż na filmie. Spodziewałem się, że będzie właśnie gorzej, jak tak widziałem gdzieś, ale nie jest aż tak tragicznie. Ja tam jak jest złote, to się cieszę. <laughs> Nie wiem jak wy. Dobra, pakujemy w folijkę. No to Real Madryt od razu dwie bramki zasadził. Tu jest takie wypukłe całościowo. Patrzcie, o, widzicie? Więc fajnie, ciekawie. I cyk, Real Madryt od razu na start 2-0. <laughs> Ach, musiałem się napić. No szybko. <laughs> Nie, no piękny traf. Macie kodzik. Ja ten nie używam.
Ale super. Ja nie mogę. W pierwszej paczce, no to ja już się... To ja już nie wiem, co będzie w następnych. Może jakiś momentum. To w ogóle by było coś. A możemy tu trafić momentum? Niby jest napisane, że można. Ciekawe. Zobaczymy. Ale widzę, że już na razie nie. Influencera tam widzę. Zubeldia. Real Sociedad. Diallo. Atletico Bilbao. To ja tego zawodnika mam. Irvin Cardona. I mamy Sola. I mamy logo Majorki. Więc fajnie, że się trafiło. Pozbieramy. I mamy tutaj influencer Haller. On nie był w tym? Czy on nie był rany w Borussii Dortmund? Czy mi się pomyliło z jakimś innym zawodnikiem? Wiecie co? Te bazóweczki to będziemy odkładać tak zwyczajnie, ponieważ musimy miejsce zrobić na świecące, żeby pokazywać. Dobra. Mamy kolejną saszetkę z Lamine Yamalem. I jaka literka? A. No i powiem wam, że niedługo chyba uzbieramy ten napis. Mamy Jareczka. Jaro z Walencji. Mamy Fermina Lopeza z FC Barcelony. Super. Pierwszy punkcik tutaj trafia. Z Las Palmas Sandro. Mamy Celtę. Taką srebrną Celtę. Tam trafiliśmy inne logo. A nie, też srebrne. Sorry, nieważne. I... Kurczę, tylko Celta się trafiła. Irvin Cardona. To jeszcze powtórka. I Munir. Dobra. I została nam ostatnia saszetka. <clears throat> Coś mi w gardle drapie. Ale zobaczmy. Czy coś nam się trafi w ostatniej? Na razie nie widzę. Mamy E. I tak. Prados. Iglesias z Getafe. Weźmiemy sobie od tyłu. Z Izraelu. Lunin. Lunin. Czekajcie, tutaj sobie odłożę. Mamy Dawida Sorię i Saula. A na koniec mamy Vamos z Walencji. Fajnie. I niestety to jest koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. Ale Real Madryt wygrywa 3-1 i Atletico ani razu się nie trafiło. Ale kurczę, ten traf. Nie no, piękna karta. To szkoda, że kamera też nie oddaje aż tak tego.
I mamy EA Sports nawet. La Liga. Więc fajnie. Nie no, cieszę się, fajny albumik nam się trafił, moim zdaniem. Muszę sobie poglądać u innych, co wpadało, bo niby obejrzałem coś, ale pozapominałem już. Chyba Sebek coś tam trafił na odcinku. Ale no mówię, obczaję sobie jeszcze i zobaczymy. Dam wam znać kiedyś, <laughs> czy mi coś lepszego wpadło, czy nie. Ale mamy Bellinghama, cieszę się. Tutaj mamy takie karty trafione. I mamy albumik, więc krok do uzupełnienia albumu jest pierwszy. Więc co? Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapki w górę, subika i zapraszam do następnych filmów. Cześć!